Cześć! Jesteśmy właśnie świeżo po nagraniu w kawie czy herbacie. Gościliśmy tam na żywo. Było trochę zabawnie, bardzo miło.
Bardzo.
<laughs> Nie wiem, jak wypadło to od waszej strony. Od naszej było naprawdę fajnie.
Bardzo miło i wszyscy się cieszyli na rzeczy, które ugotowaliśmy.
Tak. <laughs> Więc miła atmosfera. Teraz wybraliśmy się na krótki spacer, żeby troszeczkę ochłonąć, bo mimo, że mamy jakby obycie z kamerą, no to zawsze to jakieś nowe doświadczenie. No i tutaj strasznie chciałabym wam podziękować za tyle ciepłych słów, trzymanie kciuków i w ogóle takie fajne, pozytywne emocje, doping.
Doping, tak jest. To bardzo ważne.
<laughs> Tak, było naprawdę nam bardzo miło to czytać i no i to jest fajne. No i co, korzystając z okazji, to jeszcze na pewno chcielibyśmy pozdrowić Piotrka z YouTube'a, który z nami tam został wkręcony i gotował i <laughs> pomagał nam, żebyśmy nie spalili telewizyjnej kuchni.
Tak jest.
<laughs> A...
Bez niego też w ogóle byśmy tam wszystko zapaprali jedzeniem.
<laughs> Tak, no ciekawe, ciekawe doświadczenie, ale bardzo, bardzo fajnie tam było w sumie w tej kuchni. W sensie tak zupełnie, no, miło. <laughs> E, jestem naprawdę mile zaskoczona.
Tak.
E, bardzo, bardzo miła prowadząca Klaudia. <laughs> E, no i to chyba, to chyba takie nasze pierwsze, pierwsze odczucia na żywo. Jestem ciekawa, jak to wygląda z waszej perspektywy. Michał tutaj idzie, bo idziemy właśnie sobie po parku i szuramy, <laughs> szuramy listkami.
List.
Nie wiem, czy było widać.
Właśnie. Było, myślę.
No dobra, to, to po prostu was gorąco pozdrawiamy. Bardzo, bardzo dziękujemy wam za tyle miłych słów. Mamy naprawdę super widzów, jesteście kochani. No i co, buziaczki.
Łapki, łapki, łapki do góry.
<laughs> Łapki do góry i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!
Pa, pa.